Dzień dobry, witajcie. Chciałabym Państwa serdecznie zaprosić na webinar Zdrowa Plantacja Kapustnych, który odbędzie się w najbliższy poniedziałek, a więc 10 maja o godzinie 19:30. Mogą Państwo nas obejrzeć na żywo na portalu Ewarzywnictwo, na kanale YouTube, a także na profilu facebookowym. Zachęcam także do zapisywania się, ponieważ dla osób zarejestrowanych przewidziane są gadżety od firmy Agrosimex. Podczas webinaru ja oraz kolega z firmy Bayer zajmiemy się tematem ochrony warzyw kapustnych. Głównie zwrócimy uwagę na zwalczanie mączlika warzywnego, a także żarłocznych gąsienic motyli, takich jak tantniś krzyżowiaczek. Przedstawię Państwu również nowe rozwiązanie herbicydowe w warzywach kapustnych, natomiast kolega, specjalista od nawożenia, podpowie, na co warto zwrócić uwagę, aby uzyskać wysokiej jakości plon. Gościem specjalnym będzie plantator z Małopolski, który udzieli praktycznych rad oraz wskazówek na temat uprawy kapusty, brokułu czy kalafiora. Mogą Państwo obejrzeć nas na laptopach, na tabletach, a także na smartfonach. Także serdecznie zapraszamy, nie może Państwa zabraknąć. Widzimy się w poniedziałek wieczorem.